Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Małpa, a to już jest mój czwarty odcinek mojej serii Zagrajmy w Twierdzę Krzyżowiec. Dzisiaj nam się przyjdzie zmierzyć z Wieprzem. Jak widzimy, mam, ma dwa tysiące golda więcej niż my!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, zaraz zobaczymy, co to jest za tryb gry. Dobra. Jak widzicie, on nie ma zbyt dobrej pozycji do rozbudowy.
Możesz na nas liczyć.
Oj, myślałem, że tu będzie trochę więcej wojsk. No on tutaj nie ma jak się rozbudować. Będzie tworzył, on tworzy piki, y, pałkarzy i kuszników. Dobra, farmy pszenicy budujemy. Drewno jakieś mamy? Jest drewno. A tu jest też.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, więcej drewna, więcej drewna.
Potrzebujemy więcej drewna.
Mówisz, masz sir. Ludzi potrzebujemy. Pyk, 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 pyk. I mamy budowlę piękne.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, jak ładnie się zmieściło. Ludzie przybywają, tempo zwiększamy. Budujemy tu gdzieś wieżę. A zbudujemy tym razem sobie to. I po tym nasza armia będzie wchodzić na szczyt masztu.
Wasza łaskawość?
Jak zwykle musiałem przekręcić, to chyba będzie w każdym odcinku takie standardowe.
سموكم.
Armia wchodzić.
Potrzeba złota.
Jak możemy pomóc? Zajmuję تحت أمرك.
نحن في خدمتك. Dokąd idziemy?
Dokąd idziemy, mój panie?
Wyruszamy!
No i teraz <laughs> cały czas będziemy go obstrzeliwywać. Obstrzeliwywać? Dobrze powiedziałem? A nie, nie wiem.
Nie masz wystarczającej ilości, nie masz
Ilości towaru.
Będziemy do niego strzelać, o tak.
wystarczającej ilości złota.
Z, z moich obliczeń dwa y, na jeden kamieniołom wystarczą dwa woły pociągowe. O, tutaj wyszli. Tą katapultę muszę uruchomić, niech tam atakuje ich cały czas.
سموكم. Czy to na pewno słuszna decyzja?
Kogoś mi to atakują ci kusznicy, ale nie wiem kogo. Dobra, tu już się wszystko ładnie rozwija.
Jesteśmy atakowani.
O, jednego zabiliśmy, ale dobrze, fajnie. Cieszę się z tego powodu.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No ale żywność ucieka, pszenicy nie ma, pieniędzy nie ma, kamienia nie ma, nic nie ma w tym królestwie moim, nic! Jestem na ostat... Na pierwszym miejscu, okej.
Słaba mapa do rozwijania się. Nie mogę w ogóle tych trafić tam. Oni nie trafiają.
كما
Oni też mnie nie trafiają, to jest... Okej.
لنصرك. Zrobimy co w naszej mocy.
O, trafiamy. Ha! Zabiliśmy mu jednego kusznika! Ha, ha! Ze mną nikt nie może się równać. Dobra, zaraz będziemy mieli... Do... O, już mamy dostawę pszenicy, drewna już dostawa idzie i możemy w końcu to królestwo rozbudować. Ten nakupił rzeczy. Ci będą cały czas tam fajtować się. Gdzie to drewno? Gdzie ten kamień? Więcej drewna.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Piekarnię robicie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ej, no co jest? Drwale, no. No bez przesady, nie żartujcie, że drewna mi braknie, no. Ja tu chcę królestwo rozbudować, a tu co? Lipa. Nie da się. Nie ma pieniędzy. Ludzie nie płacą nam podatku, sir, dlatego nie mamy pieniędzy. Trzeba im dać podatek i będziemy mieli pieniądze. Proste i logiczne, co nie?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jej, mam tylko cztery bochenki chleba na czterdzieści osiem osób.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jeśli ty, głodówka. Macie głodówkę za to, że nie płacicie podatków. Ojej, jej, jej. Pięć drewna jest, jest, dobra.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
O, drewna mamy trochę. Jeszcze tu dwa bawołki. Pa, jak ładnie wy-, patrzcie, jak ładnie wycelowałem. Widzicie, to będzie taki kwadracik piękny zrobię. Ci tu cały czas strzelają.
Tum. Określić zasięg.
Ta katapulta też niech strzela, niech się nie nudzi. Bo no co z tego będzie, jak ona nic nie będzie robić.
Ser, spichlerz jest pusty.
Już ludzie mają w moim mieście głodówkę. W moim królestwie. Strzelam, strzelam i to nic nie robi, no. Kurde. Dobra, już chlebka mamy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale dalej drewna nie mamy. Złota mamy mało. Kamienia mało, drewna w ogóle. Drewno trzeba kupić.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Oj, oj, oj.
Dokąd tym razem?
O tak! Przeprowadzić szturm na arm... Na, na... Na co? Na zamek nieprzyjaciela.
Już wyruszamy.
Nie poddawać się, walczyć do ostatniej kropli krwi. Go, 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 moi pikinierzy, go, go, go! Nie poddawać się.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dacie radę, zniszczycie tą armię. Armię niewolników. Są niewolnicy, do boju!
Było dobrze. Nie tak przewidzieliśmy tą walkę, sir. Ale niestety nic nie możemy poradzić na klęskę naszych armii. Nasza armia nie została wyszkolona przeciwko tak, tak, jakiej? Tak, tak.
Potrzeba drewna.
I znowu tego drewna potrzeba, no ludzie. Drwalom to trzeba skrócić wypłatę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, i pięknie. Wybudujemy jeszcze psze-, pszenicę tu.
Potrzeba drewna.
O, będzie piękne miejsce na pszenicę. To fajtujcie, fajtujcie, bijcie go tam cały czas. Dobrze im tak. Nie darować im. Walczyć! Uuu. Walczyć, nie poddawać się! Dobrze wam idzie, żołnierzu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, tu już nie, albo budować, nie budować.
Potrzeba drewna.
I znowu tego drewna potrzeba, no. Co ci drwalowie robią? Całymi dniami się o y, odpoczywają.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, ile golda. Złota mamy coraz więcej, sir. Nasze królestwo się powiększa, sir. No jak widzicie, nie daje mu się rozbudować nawet za bardzo. U, ale on mi armię niszczy. Nieładnie, nieładnie, no. To się zdziwiłem teraz.
Twoja popularność rośnie.
Chlebek jest, kamienie są. Asasynków zaczniemy robić? Albo nie, będziemy walczyć bez asasynów! Może użyjemy jakiejś innej jednostki niż...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ach, cały czas tych asasynów. Słabi, słabi. Może tych użyjemy. Będzie ciekawie.
Potrzeba złota.
Potrzeba złota. No to będziemy musieli takie większe armie ich zbudować. O, tu jest zło żelazo, tu żelazo. Ciekawe by było, gdyby dodali wydobyw... No, że można wydobywać złoto. Powiem szczerze, że to by było ciekawe, według mnie.
Jak widzicie, kamienia mamy sporo. Kasy nam raczej nie będzie brakować.
Nie masz wystarczającej zapasy żywności kurczą Stan się, skarbca bez zmian, mój panie. Lud czci twoją osobę, panie.
No, jest wszystko na plusie, jest dobrze. On ma jakąś armię dwadzieścia jeden. To ja zbrojnych mam samych dwadzieścia jeden.
نقف على استعداد. مولاي.
Potrzeba złota.
Oj, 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 niedobrze, bo, bo mi... Tutaj widziałem, jakaś bójka była.
مولاي.
Dobra. Jest dobrze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jest dobrze, sir.
مولاي. مولاي يا مولاي.
Idziemy zakończyć. This, this, this mission is finished.
إلى الأمام.
I'm go to win. Haha. My army.
Wiadomość od wieprza.
Atakować go, nie oszczędzić nikogo. Zniszczyć wszystkich doszczętnie. Walczyć do ostatniego żołnierza.
Wiadomość od wieprza.
Walczyć! Niszczyć ich! Nie poddawać się, dobrze wam idzie, mistrzu. Zabić kuszników, wybić wszystkich, pod, spod których spotkacie na swojej drodze. Idźcie po zwycięstwo!
Wiadomość od wieprza.
Win! Zwyciężyliśmy! Ha, ha, ha! A teraz wracajcie do pola, dziady jedne!
Zwycięstwo!
No, odcinek był szybki, misja była łatwa, szybka, prosta, logiczna i tak dalej itd. Jeśli wam się odcinek podobał, to komentujcie, subskrybujcie, plusujcie, no i czekajcie na następne odcinki, które pojawią się już niebawem. A ja się z wami żegnam, na razie, trzymajcie się, pa!